Chwała Bogu, bracia i siostry, za łaskę daną od Pana, Tobie i mi, z Jego wielkiej dobroci, miłosierdzia, że jesteś dzisiaj w społeczności, jesteśmy w społeczności ludu Bożego. Myślę, dla każdego, kto ceni, kocha społeczność, jest to czas szczególnie błogosławiony. I zachęcać, myślę, nie ma potrzeby, bo jeśli kochasz Jezusa Chrystusa, kochasz brata, kochasz siostrę, kochasz bliźniego, milujesz sąsiada, błogosławisz jeden drugich, jest to wielka łaska od Pana. A niekiedy zastanawiałem się, jakim słowem dzisiaj zwiastować. Myślę, będzie nie, nie będzie to dla was zbyt uciążliwe, ale mam taką prośbę w swoim sercu. Wiecie, myślę, że każdy z nas w każdej dziedzinie naszego życia potrzebuje modlitwy. I każdy z nas chciałby być tym no, mężem modlitwy. Z drugiej strony każdy z nas chciałby być, aby brat, siostra błogosławiła ciebie i mnie, abyśmy się wzajemnie błogosławili jeden drugich, jak Biblia mówi, aby otrzymać to błogosławieństwo od Pana i od bliźniego. I mam taką prośbę do was, kochani, jeśli was zbytnio e, zafatyguję, e, wybaczcie, ale proszę was, abyśmy powstali i się pomodlili. Kochani, myślę, takiego posilenia potrzebują nie tylko ci, którzy są w starszych latach, nie potrzebują go nie tylko ci, którzy są chromi, ułomni, nie potrzebują go tylko ci wdowy i wdowcy, ale również ci, którzy stają na tym miejscu. Amen? Dlatego też, kochani, błogosławmy każdego, kto staje na tym miejscu, bo ten, który tutaj staje, ma świadomość tego, że stoi przed Bożym obliczem i przemawia do ludu, aby łaska Boża mogła spłynąć. Kochani, jaki fragment na dzisiejszy poranek Pan położył na moim sercu. Był taki czas, kiedy rozmyślałem sobie, Panie, a w czym się przejawia prawdziwe chrześcijaństwo? Wiecie, kiedy ma się do czynienia z krajem chrześcijańskim, nie mówię o miejscowości, są całe miejscowości, w Bieszczadach w szczególności, całe wsie, gdzie wszyscy są wierzący. Ale kiedy mówi się o chrześcijaństwie w dziewięćdziesięciu sześciu, ośmiu procentach, że nasz kraj jest chrześcijański, zadałem sobie pytanie, postawiłem je przed Panem: Panie, a w czym się przejawia prawdziwe chrześcijaństwo? To, że, kochani, jesteśmy na tym miejscu, jest to łaska Boża. To, że, kochani, możemy modlić się, błogosławić jeden drugiego, to też jest łaska Boża. To, że możemy śpiewać pieśni, to, że się modlimy, to, że wolamy do Pana, jest to szczególny przejaw Bożej miłości. I kochani, tak myślę sobie, Panie, no w czym się przejawia to prawdziwe chrześcijaństwo? Wiecie, ukształtować, uformować chrześcijanina, na to wpływa wiele czynników. Po pierwsze, nade wszystko Słowo Boże. Ten miecz obusieczny, jak Biblia mówi, To został nam dany przez Pana i ono jest żywe i skuteczne. I jeśli uchwycisz i weźmiesz go do swojej ręki, ono przeniknie głębokości twojej duszy, ono wejdzie w twoją pamięć, ty będziesz rozmyślał, rozważał, będziesz dociekał i prosił Pana o zrozumienie. A więc, kochani, nade wszystko Słowo Boże. Po drugie, kochani, to, że mamy społeczność, to, że możemy przyjść, słuchać, błogosławić się wzajemnie. Ale jeszcze jeden czynnik, kochani, bardzo ważny, na który dzisiaj chciałbym zwrócić szczególną uwagę. Wiecie, brat Stasiu mówił nam o darach łaski, abyśmy sobie, tak jak Biblia uczy nas i mówi, sobie usługiwali. Jeden drugiemu. I kochani, to, co wpływa nade wszystko i przede wszystkim na kształtowanie twojego charakteru i mojego, to to, że my jesteśmy w społeczności ludu Bożego. To, że mamy styczność i łączność, kontakt jedni z drugim. Ktoś powie, bracie, dlaczego? Wiecie, tak pięknie Słowo Boże mówi, że y, żelazo ostrzy się czym? Żelazem. A zachowanie bliźniego wygładza kto? Człowiek. A więc dzisiaj mówimy o wzajemnych relacjach w naszym chrześcijańskim życiu. I był taki czas, kiedy przypomniałem sobie pewne wersety ze Słowa Bożego, gdzie Pan Jezus powiedział, że nie przyszedłem przynieść na ziemię pokój, ale co? Miecz, rozdwojenie. I będzie, kochani, wystąpi matka przeciwko córce, ojciec przeciwko synowi, synowa przeciwko teściowej i na odwrót. Wiecie, to są wzajemne relacje. To, jak my do siebie się odnosimy, to, jak my siebie traktujemy nawzajem. Kochani, dlatego też dałby Bóg, aby w twoim i w moim sercu była właściwa postawa chrześcijańskiego życia. Pewnemu człowiekowi zadano pytanie, myślę sobie, ja chyba też do nich należę. I mówię, podaj definicję Boga. Wiecie, ten chwilę tak się zastanowił i powiedział krótko, ten, który kocha. Amen? Jest to wielka łaska Boża. Wiecie, przeżywać miłość Bożą. My możemy mówić, zwiastować yy, godzinami yy, o miłości Bożej, o Bogu, ale póki to nie dotyczy twojego, nie dotknie twojego serca, to będzie tylko słowami. I jest pewne niebezpieczeństwo. Dzisiaj, wiecie, każdy, yy, cały świat prawie mówi o Bogu. Dzisiaj się mówi o chrześcijaństwie. Dzisiaj wie się nawet o miłości Bożej. Ale niebezpieczeństwo polega na tym, że możesz przeżyć swoje życie i nigdy nie skosztować łaski Bożej. Niebezpieczeństwo dla ludzi jest takie, że nigdy nie możesz, nie możesz nawet doświadczyć miłości. Jak piękną, wspaniałą rzeczą jest to, że Pan Bóg powiedział w swoim słowie, skosztujcie, że dobry jest Pan i wynagradza tych, którzy Go szukają.
A jeśli skosztowaliście, apostoł Piotr pisze nam, to przystąpcie do Niego, jako do tego żywego kamienia. Nasze relacje między jedni drugimi, kochani, kiedy tak śledziłem Słowo Boże, dlaczego nam Biblia mówi, brzemiona jedni drugich noście, a tak wypełnicie co? Zakon Chrystusowy. Dlaczego dzisiaj było powiedziane i przeczytane, kochani, abyśmy okazywali gościnność komu? Jeden drugiemu. A więc znowu relacje nasze obopólne. Kiedy wczoraj tak śledziłem Słowo Boże, kochani, już prawie z łaski Bożej dwadzieścia parę lat czytam Słowo Boże. I wczoraj otworzyłem tak list do Hebrajczyków, dwudziesty czwarty werset rozdziału dziesiątego, w nawiązaniu do tego, o czym dzisiaj mówimy. I przeczytałem ten werset i on mówi nam tak, a, autor tego listu: baczmy jedni na drugich w celu pobudzenia się do miłości i dobrych uczynków. Co to znaczy baczyć? Abyśmy zwracali uwagę na siebie samych, jak traktujemy innych. Czy ja jestem dawcą miłości? Czy rozgłaszam Bożą miłość? Czy mam miłość Bożą w swoim sercu? Kochani, dlaczego tą przytoczyłem definicję tego człowieka, który powiedział, że Bóg jest miłością? Wiecie, Biblia nam pięknie, apostoł Jan mówi, to apostoł miłości ktoś pięknie powiedział. I ta miłość polega na tym, że my miłujemy Boga. Bóg miłuje nas. I przez to zradzamy się do Boga i żyjemy w Bogu. Piękne Boże Słowo apostoła Jana w jego liście. Bracia i siostry, dzisiaj chciałbym powiedzieć o Jezusie Chrystusie, że On jest miłością. I w moim życiu to był kiedy najtrudniejszy okres, kiedy przez cztery miesiące no, cierpiałem fizycznie, byłem w niemocy, byłem bezwładny, leżałem. Wiecie, to jest tyle czasu na rozmyślanie. I pomyślałem sobie tak, był taki niebezpieczny moment. Nie pozwól, bracie, nigdy w swoim sercu, aby wróg dusz ludzkich okradł cię z miłości Bożej. Wtedy będziesz się czuł niepotrzebny, wtedy będziesz czuł się zgorzkniały, wtedy będziesz miał problemy i popadniesz w stan, któremu nikomu nie życzę. Być i doświadczać i żyć na tej ziemi, doświadczyć Bożej miłości, jest to szczególna łaska Boża. I dzisiaj o takim Jezusie chciałbym zwiastować, kochani, a fragment, który chciałbym przytoczyć, wspólnie z wami rozważyć. Otwórzmy wspólnie, kto ma Biblię, Słowo Boże, jedną z Ewangelii, Ewangelia Świętego Łukasza, Dziewiąty rozdział, pięćdziesiąty pierwszy werset i niżej. Nie będę czytał go w całości, ale kto ma, prześledźmy wspólnie werset po wersecie. Jest to szczególna historia. Kiedy tak czytałem wielokrotnie, wiecie, taka wskazówka dla każdego z nas. Wydaje się, kiedy pierwszy raz czytasz słowo, dany werset, to zaznajamiasz się z jego treścią. Kiedy drugi raz czytasz, zaczykasz, zaczynasz wnikać. Kiedy trzeci, czwarty, piąty i szósty, to słowo dociera do twojego wnętrza. I Pan coś ci chce powiedzieć. Pan chce czymś cię ubłogosławić. I taki nacisk czujesz w swoim sercu. Panie, co chcesz, abym zrozumiał z tego słowa? Jest to historia opisana tylko przez jednego ewangelistę, ewangelistę Łukasza. Szczególna. I kiedy tak wnikałem w to słowo, wiecie, tak myślałem, Boże, ile tutaj kazań można powiedzieć w tym fragmencie. W ilu miejscach, w jakim kierunku można pójść. Mówię tutaj o kaznodziejach. I zobaczmy, to słowo, które jest zapisane przez ewangelistę Łukasza, tylko on poruszył ten temat. Jego serce było wyczulone. Wiecie, to lekarz, on skrupulatnie, on jest dokładny, on precyzyjny. I opisuje pewne zdarzenie w życiu Jezusa Chrystusa i Jego uczni, abyś ty i dzisiaj i ja miał właściwą postawę w relacjach między sobą. Zobaczmy, co nam mówi pięćdziesiąty werset tego dziewiątego rozdziału, pięćdziesiąty pierwszy. I stało się, gdy dopełniały się dni, kiedy miał być wzięty do nieba i postanowił pójść do Jerozolimy. Bracia i siostry, jest to niejako treść informacyjna tego zdarzenia. W sercu Jezusa, wiecie, po pierwsze Pan Bóg realizował plan zbawienia dla każdego człowieka. I ten plan był, on był założycielem. Jezus Chrystus był wykonawcą. A Duch Święty wdrażał to w twoje i w moje serce. I to wszystko się działo, to wszystko się wypełniło. I wypełniało. Jezus miał tą świadomość. Wiecie, i to, co miało początek w Betlejem, ktoś pięknie powiedział, ono miało swój koniec jako życie Jezusa Chrystusa tutaj na Golgocie, na tym wzgórzu. I później cudowne zmartwychwstanie. I oto te dni, Panie Jezus miał tą świadomość, że to wszystko, co się dzieje, dzieje się z woli Bożej. On wiedział, jaką śmiercią umrze. On wiedział, kto mu zada ból i kto cierpienie. I mimo to on szedł cały czas. Był taki moment, te trzy i pół lata, kiedy ten czas już wygasał. Ktoś nawet piękną książkę napisał o ostatnich siedmiu dniach życia Jezusa Chrystusa na tej ziemi. Ten czas się wypełniał i te dni się dopełniały. Ale wiecie, co mnie najbardziej zaszokowało? Ewangelista Łukasz mówi o tym, że te dni się dopełniały, kiedy miał być wzięty co? Do nieba.
I tutaj masz taką wizję, wizerunek tego, co uczynił Jezus Chrystus. I pomyślałem sobie, Boże, ale przecież to jest dla każdego z nas. Biblia nam mówi, że każdy człowiek zbliża się gdzie? Do swojego wiecznego domu. Jezus Chrystus, Jego wniebowstąpienie też było i miało stać się faktem. I to była realizacja. I kochani, i był pięćdziesiąty drugi werset, chciałbym również przytoczyć, <clears throat> że wysłał przed sobą posłańców, a ci w drodze wstąpili do wioski samarytańskiej, a mu przygotować gospodę. Wiecie, taktyka działania Jezusa Chrystusa, Jego misja, ona była bardzo prosta. On powołał apostołów, tych posłanych, obdarował ich, wyposażył, oni poszli i zwiastowali dobrą nowinę. Powiedział, co mają czynić, czego mają nie czynić, co z sobą brać, czego nie brać. I ta realizacja przyszła. I uczniowie tego doświadczali i byli uczestnikami tego. I zobaczmy, ten werset nam mówi, że Pan Jezus posłał przed sobą dwóch posłańców, aby mu przygotować nocleg, miejsce, może co zjeść, nie tylko na łonie przyrody, na pewno i takie dni były w życiu Jezusa Chrystusa, ale idąc z uczniami, On posyła dwóch uczniów. Mówi, idźcie tam i tam, do tej miejscowości i zobaczcie, zapytajcie, czy znajdziecie miejsce dla mnie. Wiecie, kiedy tak myślałem o tym, i wszyscy wiecie, że to była wioska samarytańska. Nie znamy jej nazwy, nie znamy, kim byli ci ludzie, ale jest pewien fakt, szczegół, na który chciałbym dzisiaj szczególnie zwrócić uwagę. I oto się stało, uczniowie ci poszli. Yy, wiecie, myślałem sobie tak, no jak to się mogło stać? Wiecie, przychodzą dwaj uczniowie do miejscowości, może kogoś spytali i mówią tak, słuchajcie, no chcielibyśmy jakiś dom, jakąś nocleg, czy jest ktoś, kto by nas przyjął? Ale ci Samarytanie bardzo szybko zobaczyli, zrozumieli, że to, z kim mają do czynienia, to Galilejczycy, że to, kto nich, o nich prosi, to Żydzi. I wiecie, można by mówić kazanie na temat stosunków Żyd-Samarytanin. I niektórzy to czynią. Ale myślę, nie w tym kierunku chciałbym dzisiaj wyczulić nasze serce. I Pan Bóg kieruje twoje i moje myśli. I zobaczmy, no stało się faktem, kochani, lecz nie przyjęli go, dlatego że jego droga prowadziła do Jerozolimy. Nie wiem, czy w twoim życiu, moim był taki fakt, kiedy kogoś coś prosiłeś, kiedy chciałeś do kogo wejść, a on mówi, no niestety, teraz nie mam dla ciebie czasu, no przykro mi, wybacz, ale nie mogę otworzyć swojego domu, poszukaj miejsca gdzieś indziej. Kochani, dlaczego o tym mówię? Abyśmy zobaczyli, w jakiej sytuacji znaleźli się uczniowie. To byli zwykli, prości ludzie. I Jezus z nimi. I kiedy patrzysz na ten fragment Słowa Bożego, to można mówić o trzech postawach. Po pierwsze, o postawach tych Samarytan niegościnnych.
Druga rzecz o postawach ucznia, uczniów Jezusa Chrystusa. I trzecia postawa Jezusa Chrystusa, jak On się do tego ustosunkował. I zobaczmy dalej, co się dzieje. A gdy to widzieli uczniowie, Jakub i Jan, rzekli: Panie, czy chcesz, abyśmy słowem ściągnęli ogień z nieba, który by ich pochłonął, jaki to Eliasz uczynił? Bracia i siostry, wieść dotarła do uczniów Jezusa Chrystusa. Posłańcy przyszli i mówią: słuchajcie, mamy problem. Ci ludzie nie chcą nas przyjąć. I wiecie, kiedy Pan Jezus mówił i wysyłał uczniów swoich, to mówi, że tam, gdzie was przyjmą, to co? Zajdźcie tam i powiedzcie: pokój wam. I gdy otworzą drzwi przed wami, to wy tam zostańcie, nie idźcie do innego miasta, ale zwiastujcie im Boże Królestwo. I uczniowie to czynili. Ale On powiedział im drugą prawdę. Jeżeli zapukacie do jakiegoś domu, przekroczycie granicę jakiegoś miasta, czy wioski, czy miejscowości i was tam nie przyjmą, to co macie zrobić? Wyjść z tego miasta i zrobić tak. Wiecie, co to znaczyło? Otrząsnąć proch z nóg swoich, stóp swoich, na świadectwo przeciwko temu miejscowości. I Pan Jezus w jednej z Ewangelii powiedział, że lżej będzie Sodomie niż tej miejscowości. Dlaczego? Nie przyjęło Jezusa Chrystusa. Nie przyjęło Królestwa Bożego. Nie przyjęło Ewangelii. Nie przyjęło dobrej nowiny. I wiecie, postawa uczniów, ona mówi o naszych ludzkich relacjach. I pomyślałem sobie, co w sercach uczniów musiało być. I oto dwaj uczniowie, to byli synowie Zebedeusza, Jakub i Jan. Oni wysuwają, wiecie, tak pomyślałem sobie, ta sytuacja ma swój moment kulminacyjny. I wtedy, kiedy uczniowie zapytali Jezusa, Pana naszego, czy chcesz, wiecie, los tej miejscowości zależy od Jezusa Chrystusa. Co Pan uczyni z tym, którzy nie chcą Go przyjąć? To, wiecie, na ten temat nikt prawie nie zwiastuje. Ale ważną jest rzeczą, abyś ty i ja w swoim sercu miał to, co miał Jezus i ma Jezus Chrystus. A wiecie, to je, co to jest? Miłość do bliźniego. Miłość do nieprzyjaciół. Kochani, dlaczego w Starym Testamencie było powiedziane oko za oko, ząb za ząb, rana za ranę, oparzelina za oparzelinę? To było prawo odwetu i zemsty. Ale Jezus Pan powiada, a ja wam powiadam, miłujcie co? Nieprzyjaciół waszych i módlcie się za tych, którzy was prześladują. Wiecie, człowiek sam z siebie w ludzkiej naturze tego nie uczyni. Ty musisz się wtedy zaprzeć samego siebie.
I Pan Jezus wzywa ciebie i mnie. I jeśli taka, taki moment, sytuacja się zdarzy w twoim i w moim życiu, ty nie bądź tym człowiekiem, który nie ma miłości, ale okaż mu miłość, błogosław. I wiecie, kochani, Pan Jezus, myślę, że chwilę się zastanowił i zadał pewne stwierdzenie, może to nie jest pytanie, ale stwierdzenie. Chcę, abyśmy przez to stwierdzenie zbadali nasze serce. <clears throat> Wiecie, zapewne znacie historię Eliasza. To może jeszcze jeden temat, na który można by było usługiwać. Ile razy Eliasz ściągnął ogień na ziemię? Wiecie, kiedy Pan Bóg odpowiada na modlitwę i, i Księga Druga Królewska, jak tutaj jest powiedziane, pierwszy do dziesiątego wersetu nam mówi o tym, co się tam działo. Ale kochani, wiecie, myślę sobie, Panie, no Ty ich wyposażyłeś w tę moc. Ty dałeś im moc, aby deptali po wszelkiej co? Potędze nieprzyjacielskiej. Aby deptali po wężach i skorpionach. Wiecie, czy uczniowie mogli to uczynić, czy nie? Czy to tylko słowa i groźba? Ściągnąć ogień, zniszczyć tą miejscowość. A Pan Jezus tak wspaniale powiada, a On obróciwszy się, zgromił ich i rzekł: nie wiecie, jakiego ducha jesteście. Bracia i siostry, wiecie, uczniowie poczuli się urażeni. No jak ci ludzie nie chcieli przyjąć nie tylko nas, ale oni nie przy, chcieli przyjąć nade wszystko Jezusa Chrystusa. W ich sercu była uraza. Tam nie było przebaczenia i uczniowie pytają, czy mamy to uczynić. A Pan Jezus, wiecie, kogoś zgromić, to znaczy ostro strofować, to znaczy napomnieć, pokazać mu, wyczulić jego serce. Wy tak nie róbcie, wy tak nie postępujcie, wy błogosławcie. I kochani, kiedy to się stało, zobaczmy, co się dzieje dalej. Pan Jezus odpowiada i wyjawia cel swojego posłannictwa tutaj na ziemi. Albowiem Syn Człowieczy nie przyszedł zatracać dusze ludzkie, lecz aby je co? Zachować. Małe zdarzenie w życiu uczniów Jezusa Chrystusa, nasza ludzka postawa naszych serc. Kochani, Syn Człowieczy nie przyszedł, aby zatracać, lecz aby zbawiać. I to powinno być mottem twojego i mojego życia, aby być i błogosławić i stać się błogosławieństwem dla innych. Kochani, czego uczy nas ta historia?
Czego Pan Jezus chciał powiedzieć, co chciał powiedzieć przez tą historię? Wiecie, dzięki Bogu, że Łukasz ją zapisał. Po pierwsze, kochani, może ktoś powie, no uczy on nas gościnności, uczy on nas prze, przebaczenia, ale podstawą tego zdarzenia jest to, abyś miał Jezusa w twoim sercu. Abyś wiedział, że Syn Człowieczy przyszedł, aby zbawić ciebie i mnie. I nasza postawa być powinna taka, jak postawa Jezusa Chrystusa. Przebaczać, błogosławić, nieść miłość, dawać pokój ludziom. Tak, do czego wzywa nas Słowo Boże. Prosta historia. Refleksje nasuwają się same, kochani. Być takiego usposobienia, jakie było w Jezusie Chrystusie. I profil Jego osobowości, Jego charakteru ma być w twoim i w moim sercu. Nie mścić się. Pan Bóg powiedział, że pomsta do mnie należy. I wiecie, kiedy tak czytałem ostatni werset tej historii, to pamiętacie, co ona mówi nam? I poszli do innej miejscowości. I poszli do innej miejscowości. Znaleźli się tacy, którzy go przyjęli, przyjęli uczniów Jezusa Chrystusa. I myślę, była to wielka łaska nie tylko dla uczniów, ale i dla tych, którzy go przyjęli. Dlatego też, bracie i siostro, na podstawie tej historii wnikmy w swoje serca. Popatrzmy na nasze relacje między ludźmi. Czy jesteśmy takiego usposobienia, jakie jest w Jezusie Chrystusie? Czy nasz charakter kształtuje Słowo Boże na tyle, aby móc przebaczać, aby móc błogosławić i być błogosławieństwem dla innych? Tego życzę każdemu z was. Amen.